Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kiedy myślisz, że nic cię już w życiu nie zdziwi, wszak mamy 2023 rok, rok, w którym amerykański generał, szef NORAD, otwarcie i wprost zaczął gadać o kosmitach. Widzisz to.
Our life in 10 years from now will be completely different, very much affected, and who masters those technologies in some way will be the master of the world.
I zanim przejdziemy do tego, co pan Klaus Schwab powiedział, a są to rzeczy niesamowicie niepokojące, zwłaszcza że powiedział dużo więcej, tylko się nie nagrało, ale mam tego transkrypcję, to zwróćmy uwagę, co tam jest napisane na pulpicie, przy którym sobie pan Klaus Schwab stoi, a także co jest napisane na tym ekranie, który jest widoczny za tym panem, który sobie siedzi na fotelu. World Government Summit. Jak to przetłumaczyć? No chyba jako szczyt rządu światowego. Tak, drodzy Państwo, szczyt rządu światowego. Sam nie wiem, która teoria w kanonie teorii, które jeszcze do niedawna <laughs> były wyśmiewane, uważane za niedorzeczne, jest bardziej kanoniczna. Ta o kosmitach i rzekomej fałszywej inwazji kosmitów, do której de facto się trochę odnoszą ostatnio teraz bardzo poważni ludzie, no bo wiecie, no najpierw generał amerykański, szef NORAD-u zaczął gadać o kosmitach, a potem nawet szef NATO, pan Jens Stoltenberg, no to ludzie stwierdzili, kurde, może w tej teorii jest jednak ziarnko prawdy i może coś z tymi kosmitami będzie grane. Czy teoria o tym, że tworzony jest światowy rząd? No, drodzy Państwo, World Government Summit, szczyt rządu światowego, no to chyba nazwa organizacji nie pozostawia żadnych wątpliwości. I tak, oczywiście, na razie to jeszcze nie jest żaden oficjalny rząd światowy, na razie jeszcze oficjalnie rządy na świecie tych poszczególnych państw nie powołały żadnej organizacji, która się tak nazywa i nie oddały jej suwerenności. Nie. Na razie jest to tylko organizacja pozarządowa, tak zwana non-profit, która przyjęła taką nazwę. No i można by tutaj włożyć to między bajki i zacząć sobie z tego po prostu śmieszkować. No bo jest na świecie bardzo wiele różnych organizacji, które mają wprowadzającą w błąd nazwę.
Jest cała masa różnych prywatnych fundacji, stowarzyszeń i innych tego typu rzeczy, które podszywają się pod instytucje państwowe. Na przykład ośrodek tego, tamtego, albo na przykład fundacja, która udaje, że jest fundacją powiązaną ze słynnym królem Polski, a tak naprawdę jest fundacją George'a Sorosa, globalisty, który ma ochotę zlikwidować państwa narodowe. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I hipokryzja sięga tak daleko, że wcale bym się nie zdziwił, gdyby w Polsce była na przykład organizacja o nazwie Ośrodek Krzewienia Patriotyzmu, który tak naprawdę by polskich patriotów zwalczał i próbował wprowadzać jakąś zagraniczną, wrogą Polsce propagandę. Tutaj papier przyjmie wszystko, więc nie ma też żadnego zakazu, żeby nazwać sobie jakąś organizację rządem światowym i organizować szczyt tego rządu światowego. Tyle, że ta organizacja to jest organizacja, na której przemawia Klaus Schwab. Tak, ten Klaus Schwab od Forum Ekonomicznego, tak, tego Forum Ekonomicznego, które robi co roku szczyt w Davos, tak, tych szczytów w Davos, na którym dość oficjalnie topowi ludzie z całego świata radzą, jak ma wyglądać nasz świat. Tak, tych szczytów, na których politycy są traktowani z buta, na których politykom bardzo wyraźnie pokazuje się, że oni są niczym kwiatek do kożucha i gdzie się ich dosłownie poniża. I nie zawsze wygląda to tak, jak poniżenie, którego doznał pan prezydent Andrzej Duda, który to został zgaszony niczym uczniak na panelu przez jednego z panelistów, bo za dużo mówił, a pan redaktor chciał coś powiedzieć, więc mu wprost powiedziano, żeby skończył. Tak, prezydent kraju Polski został zgaszony, bo za długo mówił, a dziennikarz chciał coś powiedzieć, czyli wyraźnie została ustalona hierarchia. Najpierw dziennikarz, potem długo, długo nic, potem prezydent Polski, ale generalnie ta hierarchia jest tam bardzo wyraźnie zaznaczona. Najpierw są topowi bankierzy i szefowie instytucji, pod nimi są szefowie różnych organizacji, pod nimi są dziennikarze i inni ludzie, którzy są narzędziami do wywierania wpływu na społeczeństwo, a gdzieś tam na końcu niejako łaszą się do nich politycy. A na szczycie tego wszystkiego siedzi sobie pan Klaus Schwab, ten od organizacji, której jednym z głównych celów, głównej maksymy jest światowy reset ekonomiczny, jest zlikwidowanie gotówki, który uznał pandemię za window of opportunity, czyli takie okno sposobności, doskonały czas do działania i ten, którego bliska współpracowniczka zrobiła artykuł pod tytułem Nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Czyli, wiecie, to jest zasadnicza, powiedziałbym, różnica, bo jak ja sobie założę organizację, której nazwa będzie sugerowała, że na przykład zamierzam coś robić, na przykład zwalczać wrogów PiSu, no to można sobie to zrobić śmichujki, no bo po pierwsze, wiadomo, że ja raczej nikomu krzywdy nie zrobię, wiadomo, że ja nie mam żadnej motywacji w zwalczaniu wrogów PiSu, a nawet gdybym, to będę to robił legalnie i w granicach prawa. Ale gdyby na przykład taka organizacja, która ma w statucie zwalczanie wrogów PiSu i w nazwie walkę z wrogami ojczyzny, na przykład była założona przez prawą rękę na przykład premiera i dostawała miliony czy setki milionów z budżetu państwa, o to już jest na poważnie, bo znaczy, że ktoś tworzy zbrojne ramię rządu. Tak samo tutaj, drodzy państwo. Ten szczyt zrobiła organizacja, która jest na tyle potężna, że zrobiła gigantyczną imprezę, na której przemawia sam Klaus Schwab i oni sobie tam radzą, co zrobić, żeby ukształtować przyszłą rolę rządów. I to są ludzie, którzy jak najbardziej mają ku temu siły i środki. Bo moim zdaniem, to jest moja prywatna opinia, Forum Ekonomiczne w Davos, ten szczyt w Davos, nie ma na celu wypracowanie czegoś, nie ma na celu porozumienie, nie ma na celu dogadanie się i ustalenie pewnych kwestii, bo w dzisiejszych czasach takie rzeczy to się robi online i nie potrzeba się zjeżdżać z całego świata, żeby się dogadać. Nie mówiąc już o tym, że takie rzeczy to załatwia się na szczeblu technicznym, to nie trzeba przywódców do tego. Ten szczyt, moim zdaniem, to jest takie trochę obsikiwanie terenu. Jak pies wchodzi na dany teren, to go znaczy. Chodzi i zostawia swój zapach na poszczególnych drzewach. Tak samo odczytuję Forum Ekonomiczne w Davos. To jest takie swoiste zaznaczenie wpływów. Pokazanie, zobaczcie, jesteśmy sobie taką organizacją, która niby jest organizacją non-profit, niby w takim ujęciu światowym no za dużo nie znaczy, jej budżet wcale nie jest taki duży, ale raz na rok robimy pstryk i nagle najwięksi przywódcy światowi przychodzą i dają się upokarzać, pokazują, że są podlegli, pokazują, że są submisywni, ulegli, robią to, co im każemy. To jest takie nawet nie tyle powoływanie się na wpływy, to jest oznajmianie całemu światu, jakie mają wpływy. A wpływy mają niesamowite. Bo co łączy takich ludzi jak Xi Jinping, czyli szef Chińczyków, Władimir Putin, czyli prezydent Rosji, prezydent obecny Stanów Zjednoczonych, czyli pan Biden, ale też były prezydent Rosji, prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli pan Donald Trump, Mateusz Morawiecki i cała, cała masa różnych rzeczy, ludzi, którzy na przykład teraz oficjalnie się tak bardzo nie lubią, że aż setki tysięcy ludzi tracą życie na konflikcie zbrojnym, w którym na polecenie tychże ludzi biorą oni udział. No tutaj oczywiście zapomniałem o Zełenskim. Zełenskiego też to dotyczy. Co tych wszystkich ludzi, którzy się oficjalnie tak bardzo nienawidzą, łączy? Ano łączy ich Klaus Schwab i Forum Ekonomiczne w Davos. Jeśli wpiszecie sobie dowolne z tych nazwisk plus Klaus Schwab lub dowolne z tych nazwisk plus wef lub dowolne z tych nazwisk plus World Economic Forum, wyskoczy wam zdjęcie, gdzie każdy z tych ludzi ściska rękę Klausa Schwaba lub też występuje na szczycie Światowego Forum Ekonomicznego. No to drodzy Państwo, czy to nie jest taki realny rząd światowy? Jeśli istnieje organizacja, która jest w stanie wezwać na dywanik dowolnego, liczącego się na świecie polityka, łącznie z prezydentami Stanów Zjednoczonych, Rosji oraz przywódcą Chin, gdzie wyraźnie pokazuje się ludziom, jaka tam jest hierarchia, że politycy są prawie że najniżej tej hierarchii. Oczywiście no najniżej to jest obsługa techniczna, prawda? Ludzie, którzy tam roznoszą drinki. No ale no wyraźnie teksty, które leciały w stronę prezydenta Polski, pokazują, że przynajmniej on jest poniżej, przepraszam, byle dziennikarza. Gdzie wiadomo, że dziennikarze w chwili obecnej mają już bardzo niski, nazwijmy to, status społeczny. Generalnie coraz bardziej zmieniają się w dostawców treści i coraz częściej w redakcji rządzi nie redaktor naczelny, tylko dyrektor wydawniczy, czy też dyrektor działu reklamy i tak naprawdę to jest kasa, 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 a takiego prawdziwego dziennikarstwa już coraz mniej, prawda? I taki dziennikarz wyraźnie był powyżej powyżej prezydenta Polski, ale także inni są tam traktowani, no może nie tak bardzo z buta jak pan Duda, ale też bardzo, bardzo niefajnie. To bardzo wyraźnie pokazuje takie zwierzchnictwo. To jest dobre słowo. Zwierzchnictwo. I to jest, no drodzy Państwo, no cóż, no. Mówiąc krótko, ludzie, którzy od dawna zachowują się, jakby byli rządem światowym, zrobili sobie organizację, <laughs> którą nazwali Rząd Światowy i robią szczyt rządu światowego. A cel tej organizacji jest taki, że oni będą decydować, co mają robić poszczególne rządy. Super, nie? Biorąc pod uwagę, jak wiele ostatnio dzieje się rzeczy takich, że politycy na coś się zgodzili, tylko <laughs> zapomnieli nam o tym powiedzieć. Na przykład ostatnio gruchnęło, że premier rządu Prawa i Sprawiedliwości pani Beata Szydło. Tak, ta miła Beatka, pani Beatka, tak często bardzo miło wspominana przez pisowców, że ona to ta dobra, że Morawiecki to niekoniecznie, ale pani Beatka Szydło, no Boże, taka mamusia nasza. Ta mamusia nasza, przecież za jej rządów została podpisana umowa z Ukrainą, którą śmiało można nazwać tajną, bo to była umowa z 2016, która w Monitorze Polskim została opublikowana dopiero w 2019, a zaczęła obowiązywać bodajże w 2018. No ciekawe, nie? Że najpierw zaczyna obowiązywać, a potem ją publikują dopiero. A i tak nawet po publikacji jakoś tak się za bardzo nie chwalili. Raczej tak było, tak cichutko, tak jakby się wstydzili, że naród, albo obawiali, że naród polski się dowie. No, dowiedział się. I ja rozumiem, że nie chcieli, żeby się ludzie wcześniej dowiedzieli, tak? Pytanie jeszcze, o jakich rzeczach my nie wiemy, na co jeszcze politycy się zgodzili, a my o tym po prostu nie wiemy. Także tyle. I jeśli chodzi o to, co tam pan Klaus Schwab mówił, to całkiem fajna transkrypcja tego jest na portalu ItHardware. To jest ithardware.pl. Może przeczytajmy sobie ten artykuł. Paweł Czajkowski, Klaus Schwab. Ci, którzy opanują nowe technologie, będą panami świata. Czyli proszę bardzo, mamy tutaj już nie tylko kwestię związaną z tym, że czegoś ci państwo chcą, ale również pokazana jest droga do celu. Opanowywanie nowych technologii jako droga do celu, jakim jest bycie panem świata.
No, czy można jak bardziej dosadnie i bardziej jednoznacznie się wyrażać? Zwłaszcza, że tutaj znowu należałoby powiedzieć i cyk, kolejna teoria, no bo przecież od lat mówi się, że właśnie droga do objęcia władzy ponadrządowej, niemal absolutnej, przez organizacje ponadrządowe, bo to już chyba tak należałoby je nazywać, nie pozarządowe, tylko ponadrządowe, będzie prowadziła przez opanowanie nowych technologii niekoniecznie etycznych. Tak bym powiedział, raczej pewnie nieetycznych. Przeczytajmy ten artykuł. Paweł Czajkowski. Klaus Schwab. Ci, którzy opanują nowe technologie, będą panami świata. Założyciel i przewodniczący Światowego Forum Ekonomicznego, w skrócie wef, Klaus Schwab, podczas niedawnego przemówienia programowego omówił, w jaki sposób opanowanie technologii może pomóc potężnym elitom, uwaga, cytat, zostać panami świata. <sighs> Schwab przemawiał podczas Światowego Szczytu Rządowego w 2023 roku. Ja bym to trochę inaczej nazwał. Właśnie moim zdaniem World Government Summit to nie jest światowy szczyt rządowy, tylko raczej szczyt rządu światowego. I moim zdaniem to jest bardziej trafne tłumaczenie. Schwab przemawiał podczas Światowego Szczytu Rządowego 2023. W wydarzeniu programowym przez niewybraną organizację non-profit, która poświęcona jest kształtowaniu przyszłości rządu. Jesteśmy na początku, powiedział Schwab. No, całe szczęście, że nie na końcu. Ale sądzę, że na końcu to już nie będziemy mieli kompletnie nic do gadania. Przypomnę, że te elity to już są tak głęboko bezczelne, że przypomnę C40, czyli ograniczenie <laughs> warszawiakom, ale spokojnie, jak wejdzie to w Warszawie, to nie miejcie wątpliwości, potem będzie na całym świecie. Ograniczenie warszawiakom w wariancie ambitnym, możliwości jedzenia mięsa, spożycie mięsa w wariancie ambitnym 0. Do 2030 roku spożywanie nabiału w wariancie ambitnym 0. Ilość samochodów prywatnych 0. Ilość nowych ubrań na mieszkańca na rok 3. W to wchodzą również buty i skarpetki. Także wiecie, to wszystko jest trochę na zasadzie takiej, że ja czasem mam wrażenie, że może umarłem i jestem w piekle, albo że ja śpię.
Albo, nie wiem, bo naprawdę Krzysiek Jackowski miał taką przepowiednię, że 2019 jest ostatnim w miarę normalnym rokiem. I facet do końca życia będzie z tym kojarzony i będzie kojarzony pozytywnie, bo to jest chyba najbardziej trafny tekst, jaki w życiu słyszałem. No, drodzy Państwo, czy tak nie jest, że 2019 był ostatnim w miarę normalnym rokiem? 2020 zaczął się od straszenia nas trzecią wojną światową, tamte zabójstwo Sulejmaniego. Potem strasznie dziwna zaraza. W 2021 próba odbierania, dzielenia społeczeństwa niczym naziści w latach 30. na tych, którzy będą mieli więcej praw i na tych, którzy będą mniej mieli praw. 2022 znowu trzeci konflikt światowy, całkowita walka ze swobodnym przepływem informacji, ze swobodą wypowiedzi, totalna cenzura, nie? 2023, no to kurczę, drodzy Państwo, inwazja kosmitów. No, szef NORAD-u, generał amerykański na poważnie mówił, że być może, że zestrzelili pojazd kosmitów, że niczego nie wyklucza, no. To jest coś niesamowitego. Lecimy dalej. Może przeczytajmy ten akapit od początku. Schwab przemawiał podczas Światowego Szczytu Rządowego 2023. W wydarzeniu prowadzonym przez niewybraną organizację non-profit, która poświęcona jest kształtowaniu przyszłych rządów. Rozumiecie? Kształtowaniu przyszłych rządów. Oni się nie kryją, oni wprost mówią, że ich celem jest kształtować przyszłe rządy. Jesteśmy na początku, powiedział Schwab. Kiedy patrzysz na transformację technologiczną, zwykle odbywa się ona w kategoriach czystej S. I właśnie teraz przechodzimy do fazy wykładniczej. Założyciel Światowego Forum Ekonomicznego dodał: i zgadzam się, sztuczna inteligencja, ale nie tylko sztuczna inteligencja, ale także metaverse, technologie neokosmiczne i mógłbym tak wymieniać, na przykład biologię syntetyczną. Nasze życie za 10 lat będzie zupełnie inne. Uwaga, bardzo dotknięte.
Tak. Pan Klaus Schwab nawet chyba nie próbuje udawać, że to życie nasze za 10 lat pod ich rządami będzie lepsze. A kto opanuje te technologie, w jakiś sposób będzie panem świata. No, <laughs> jak dodamy jeszcze do tego, że pan Klaus Schwab wygląda jak ikoniczny czarny charakter z filmów o Jamesie Bondzie, który chciał zniszczyć świat lub przejąć nad nim władzę, to już naprawdę to wszystko robi się no bardzo mało śmieszne, nie? Schwab twierdzi, że technologie mogą wymknąć się spod kontroli globalnych elit, do czego nie można dopuścić, bo kto będzie panował nad technologią, będzie panem świata. No to ja mam wrażenie, że nie tylko można do tego dopuścić, ale wręcz chyba by trzeba. Chociaż Schwab wierzy, że technologia może pomóc globalistom opanować świat, wyraził również głębokie zaniepokojenie, że technologie te mogą wymknąć się spod kontroli globalnych elit. Moim zdaniem, moim głębokim zmartwieniem jest to, że technologie źródłowe, jeśli nie będziemy współpracować na skalę globalną, jeśli nie opracujemy wspólnie niezbędnych polityk, wymkną się naszej mocy opanowania tych technologii, powiedział Schwab. Aby zmniejszyć ryzyko utraty przez globalistów kontroli nad tymi technologiami, Schwab wyraził chęć ukształtowania niezbędnej polityki, aby upewnić się, że technologie te służą ludzkości. Nie chcę być złośliwy, ale mi się wydaje, że jeśli pan Klaus Schwab i jego ludzie położą łapę na tej technologii, to te technologie będą służyć każdemu, by tylko nie ludzkości. Chyba że będą definiować ludzkość jako siebie i wąskie grono swoich kolegów. Schwab stwierdził również, że poszczególni obywatele będą czuli się przytłoczeni zmianami, ponieważ nie są w stanie zrozumieć naprawdę tego, co się dzieje, i powiedział, że dlatego rządy światowe muszą wkroczyć, mają ambicje i wizję, aby pokazać, że te technologie mogą służyć dla dobra. Czyli mówiąc krótko, będą nam wmawiać, że to dla naszego dobra i każdy, kto będzie twierdził inaczej, będzie jakoś brzydko nazywany i będzie atakowany i będzie no generalnie to, co z zarazą, to, co z Ukrainą i z kilkoma innymi rzeczami. Tylko tym razem no, sprzeciwiasz się globalizmowi, sprzeciwiasz się rządowi światowemu, sprzeciwiasz się jednej wielkiej wirtualizacji rzeczywistości, chcesz jeść mięso, chcesz jeść nabiał, nie chcesz jeść mąki ze świerszczy, no to Nie wiem. Może naprawdę zrobią nam fałszywą inwazję kosmitów i będą mówić, że jesteś zindoktrynowany przez agenta z Marsa. Takiego, wiecie, co to wchodzi ci do mózgu i ty nawet o tym nie wiesz. Więc możesz nie wiedzieć, że jesteś obcą agenturą. A jak zrobią odpowiednią propagandę, to ty może nawet uwierzysz w to, że jesteś agentem, mimo tego, że nie jesteś agentem. <sighs> Podczas tego przemówienia Schwab nie zagłębił się w szczegóły tego, jak te technologie zmienią życie, jednak on i Światowe Forum Ekonomiczne, które stara się, cytat, kształtować globalne, regionalne i branżowe programy, już wcześniej dzielili się swoimi dystopijnymi wizjami. Dystopia, czyli to jest przeciwieństwo utopii, antyutopia, świat, w którym nikt nie chce żyć. Niektóre z wizji technologii, za którymi się opowiadali, obejmują technologię łączącą tożsamość fizyczną i cyfrową, systemy tożsamości cyfrowej, określające dostęp do usług czy zautomatyzowane systemy walczące z dezinformacją. Paweł Czajkowski to napisał. Drodzy Państwo, oczywiście walczą z dezinformacją na tej zasadzie, że jeśli mówisz cokolwiek, co im się nie podoba, to to jest dezinformacja. Taka jest dzisiejsza definicja dezinformacji. Niestety. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!